Witajcie w Pozytywnej Kuchni. Łagodny smak piersi z kurczaka bardzo dobrze komponuje się zarówno z warzywami, jak i owocami, a w sezonie na truskawki nie może na naszym stole zabraknąć chociaż jeden raz kurczaka z truskawkami w sosie balsamicznym. Zachęcam Was gorąco do wypróbowania tego ciekawego połączenia, a po więcej pomysłów na dania z kurczaka i truskawek zapraszam na pozytywnakuchnia.pl. Truskawki dokładnie rozgniatam widelcem albo miksuję w blenderze i mieszam ze wszystkimi pozostałymi składnikami oprócz kurczaka i oliwy. Do marynaty wkładam mięso i odstawiam do lodówki przynajmniej na 1 godzinę. W trakcie marynowania mięso należy przewrócić, żeby dokładnie zamarynowało się z obydwu stron. Na patelni delikatnie rozgrzewam oliwę i wkładam na nią kurczaka dokładnie oczyszczonego z pozostałości marynaty. Szybko obsmażam z obydwu stron, żeby mięso zamknęło swoje pory. Potem zmniejszam ogień i duszę pod przykryciem przez około 15 minut, tak żeby całość piersi ugotowała się od środka. W czasie, kiedy pierś dusi się pod przykryciem, w garnku doprowadzam do wrzenia składniki marynaty, potem zmniejszam ogień i gotuję je przez kilka minut. Gotową pierś przekładam na talerze, przekrawam na plasterki o szerokości około 1,5 cm i dekoruję rukolą, świeżymi pokrojonymi na plasterki truskawkami i sosem przygotowanym z marynaty. Talerz można też skropić w kilku miejscach bardzo gęstym octem balsamicznym. Po więcej przepisów zapraszam serdecznie na pozytywnakuchnia.pl i życzę Wam smacznego!